Mamy dzisiaj rozmawiać o wszechświecie, księże profesorze, i na początek chcieliśmy zapytać, czy jako kosmolog, kiedy ksiądz profesor patrzy w niebo, widzi coś ksiądz specjalnego.
Może zaskoczę panią, jak patrzę w niebo, widzę gwiazdy. Przypomina mi się piękny obraz Van Gogha, zatytułowany Nocne niebo nad Arles. Granatowe niebo i błyszczą tam wielkie światła, raczej jak latarnie, niż jak gwiazdy. Tak widział gwiazdy malarz Van Gogh. Kosmolog widzi oczywiście przez pryzmat swojej wiedzy, więc te małe, błyszczące punkciki to są wielkie kule gazowe, w których odbywają się nieustannie reakcje jądrowe dostarczające światła, którymi gwiazdy świecą. Działają tam dwie siły podstawowe. Siła promieniowania na zewnątrz, rozpychająca te gwiazdy, i siła grawitacji, ciągnąca je na wewnątrz. Jak długo te dwie siły są w równowadze, gwiazda żyje, jest w stanie równowagi, a prędzej czy później wypala się paliwo jądrowe, wtedy się ta równowaga narusza, gwiazda zaczyna wykonywać niekiedy dziwne ruchy, oscylacje, może wybuchnąć i w konwulsjach zbliża się do swojej śmierci.
Ale kiedy patrzymy na te kule gazowe, które wyglądają jak takie przypadkowe wysypisko świecących punkcików, nazywamy to kosmosem. Kosmos to znaczy ład po grecku. Czy to zawsze było tak, że człowiek miał poczucie, że to, co jest nad jego głową, to jest właśnie ład?
Ja myślę, że ta nazwa kosmos właśnie się wzięła z pierwotnej intuicji. Wyraz kosmos po grecku to znaczyło piękno. Do dzisiaj jeszcze to przetrwało w naszym języku, gdy mówimy o kosmetykach, o środkach do zapewniania piękna. To jest ten sam źródło słów. Grecy, bo to jest słowo greckie, widzieli piękno nawet jeszcze zanim wykonywali jakiekolwiek obliczenia. Tutaj chyba ta intuicja jest oparta na regularności zjawisk w przyrodzie, na pewnej cykliczności zjawisk. Lato, zima, jesień, to następuje wszystko cyklami. Nie trzeba zbyt wielkiej wyobraźni, by dostrzec w ruchach gwiazd cykliczność. Słońce porusza się raz na dobę, księżyc, prawda, w ciągu dwudziestu kilku dni zatacza pełny cykl i tak dalej. To wszystko prawie że gołym okiem widać i to powoduje w nas takie poczucie kosmosu niewątpliwie.
Spekulacje na temat kosmosu i na temat tego, czym on jest, towarzyszyły człowiekowi właściwie od zawsze. Natomiast nowoczesna kosmologia jest chyba nauką nową, niedawno tak naprawdę określoną i opisaną.
Tak, nasze rozmowy są rozmowami na koniec wieku i właśnie może dobrze podkreślić, że kosmologia jest nauką XX wieku. Tak jak pani powiedziała, jest to najstarsza nauka w tym sensie, że spekulacje kosmologiczne sięgają głębokiej, głębokiej prehistorii. Potem, gdy powstała nauka nowożytna, głównie chodzi o dzieło Newtona i jego następców, to oczywiście natychmiast były próby zbudowania teorii wszechświata. I właściwie Newton już podał teorię układu słonecznego. Natomiast próby rozciągnięcia fizyki newtonowskiej na cały wszechświat prowadziły do zaskakujących paradoksów. Także w XIX wieku panowało przekonanie, że kto wie, czy się w ogóle da fizykę newtonowską zastosować do wszechświata jako całości. I dopiero na początku naszego stulecia, dokładnie rok 1917, ciekawa sprawa, bo wtedy szalała wojna, rewolucja w Rosji, ale właśnie dokonało się wydarzenie ogromnej wagi. Einstein opublikował niewielki artykuł, około 20 parę stron druku, i tam zaproponował pierwszy model kosmologiczny oparty na swojej nowej teorii, teorii względności. I przyjęło się, trochę umownie oczywiście, bo te wszystkie daty powstania czegoś nowego są bardziej rozmyte, ale umownie przyjęło się datować początek kosmologii nowożytnej właśnie na rok 1917, ta pierwsza praca Einsteina. Dzisiaj praca Einsteina ma znaczenie głównie historyczne, bo ten model, który on zaproponował, okazał się fałszywy, niezgodny z obserwacjami, ale Był to model konzystentny, spójny. Pierwszy model, który pokazywał, że prawa fizyki, tej nowej fizyki einsteinowskiej, działają spójnie w całym wszechświecie.
Ale czy to znaczy, że tak duży postęp dokonano w kosmologii właśnie od tego 1917 roku?
Tak, tak, to jest rzeczywiście tak. Za kryterium właśnie powstania nowej nauki można uważać jej postęp. Otóż praca Einsteina była czysto teoretyczna, nawet dosyć zaskakująco oparta na pewnych błędach obserwacyjnych. Einstein nie znał obserwacyjnych danych współczesnej astronomii, ale to jakoś nie przeszkodziło mu zbudować konzystentny model. Wkrótce, kilka lat po pracy Einsteina, astronomowie doszli do wniosku, że wszechświat się rozszerza, że gdy patrzymy na odległe galaktyki, czyli ogromne zbiorowiska gwiazd, to światło dochodzące do nas z tych gwiazd, z tych galaktyk jest zaczerwienione. Fachowo to się mówi o przesunięciu ku czerwieni. To zjawisko świadczy o uciekaniu źródła światła, w tym wypadku galaktyki. Wszystkie galaktyki od siebie się oddalają. I już w roku 1929 amerykański astronom Edwin Hubble, badając dosyć już dużą próbkę pomiarów tych przesunięć ku czerwieni, pokazał, że im dalej jakaś galaktyka od nas się znajduje, tym szybciej od nas ucieka. To się dzisiaj nazywa prawem Hubble'a. I to było pierwszym obserwacyjnym osiągnięciem potwierdzającym przewidywania kosmologii relatywistycznej. Relatywistycznej to znaczy opartej na teorii względności.